Proszę, odsłuchaj to. To dla mnie bardzo ważne. To dotyczy też ciebie. Razem z kumplami wynajmowaliśmy małe mieszkanie w jednym z bloków na przedmieściu. Nie było za duże, ale wystarczające, żeby pomieścić naszą czwórkę. Ja, Mick, Roger i Steve świetnie się dogadywaliśmy. W domu zawsze panowała wesoła atmosfera, nikt się nie spinał, a każda rozmowa była prowadzona na luzie. Zawsze sobie pomagaliśmy. Gdy któryś z nas miał jakiś problem, staraliśmy się mu pomóc. Wyznawaliśmy zasadę: jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Jednak ostatnio sytuacja zrobiła się nieco bardziej napięta. Wszystko zaczęło się po tym, jak Mick przyłapał Rogera na podbieraniu pieniędzy z jego portfela. Mick cholernie się wkurzył i stracił do niego zaufanie. Od tego czasu wszystko wydaje się być trudniejsze. Rozmowy przebiegają topornie, zaczęły się kłótnie i docinki. Każdy teraz dokładniej chował najcenniejsze rzeczy w obawie przed drugim. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego żaden z nas się nie wyprowadził, a to z jednego prostego powodu. Nie mamy dokąd pójść. Nasze zarobki były marne, ledwo co starczało na czynsz, nie mówiąc już o rachunkach za gaz czy wodę. Pewnego wieczoru około 23:15 zostałem w mieszkaniu sam. Roger pojechał na noc do swojej ukochanej. Mick wyszedł na imprezę, a Steven pracował w warsztacie na nocną zmianę. Oczywiście Mick zaproponował wspólny wypad do klubu, ale odmówiłem, bo nie za dobrze się czułem. Położyłem się spać. Chłopaki wyszli z domu, zamykając za sobą drzwi. Obudziłem się około godziny 2:30 z potwornym bólem brzucha. Szybko zerwałem się na nogi i ruszyłem w stronę łazienki. Otworzyłem szafkę z lekami, wziąłem dwie tabletki i wróciłem do pokoju. Kątem oka zauważyłem, że coś ciemnego leży na stole. Podszedłem bliżej, aby zobaczyć, co to takiego. Na blacie leżała czarna koperta. Pierwsze, co pomyślałem, to, że moi przyjaciele zostawili mi kartkę, że nie ma nic w lodówce albo że wrócą nad ranem.
Otworzyłem kopertę. Na środku kartki dużymi literami napisane było: Zagraj na loterii. Szczęśliwe liczby to 4, 16, 22, 33 oraz 45. Uśmiechnąłem się pod nosem. Złożyłem wiadomość i zostawiłem na biurku. Niezły żart. Pomyślałem i wróciłem do łóżka. Obudziłem się i spojrzałem na zegarek. 8:30. Sobota. Pora wstawać. Powoli zwlekłem się z łóżka, wziąłem prysznic, ubrałem się i poszedłem do salonu. Cała trójka oglądała w ciszy telewizor. Usiadłem obok i zacząłem temat. Mick zaczął się chwalić, że znowu zaliczył nową panienkę. Roger stwierdził, że jest idiotą i że powinien znaleźć sobie dziewczynę. Oczywiście wszystko skończyło się kłótnią. Chcąc przerwać tą bezsensowną rozmowę, zapytałem o dziwną kopertę i czy to któryś z nich ją zostawił. Popatrzyli na mnie ze zdziwieniem i stwierdzili, że to na pewno żaden z nich. Dziwne. Pewnie się zgrywają. Wróciłem do swojego pokoju. Schowałem kartkę do kieszeni i wyszedłem na spacer. Pomyślałem, dlaczego by nie zagrać na loterii? Niedaleko naszego mieszkania jest kolektura. Skreśliłem odpowiednie liczby, wysłałem kupon i wróciłem do domu. Zjadłem obiad i postanowiłem się obijać przez resztę dnia. Spojrzałem na zegarek. Była 24, a o 20:15 ogłoszą szczęśliwe numery. Włączyłem odpowiedni kanał i czekałem. Gdy prezenterka skończyła wypowiadać zwycięskie numery, byłem w ciężkim szoku. Wszystkie cyferki się zgadzały. Zawołałem kolegów. Oni też nie mogli w to uwierzyć. Parokrotnie sprawdzaliśmy numery. Tak, na pewno się zgadzają. Jesteśmy bogaci. 500 000 dolarów. Usiedliśmy w czwórkę i przez całą noc rozmawialiśmy o tym, co zrobimy z taką kasą. Rano wszyscy ubraliśmy się i ruszyliśmy po odbiór nagrody. Gdy dostałem pieniądze do ręki, byłem w niebo wzięty. Nigdy nie miałem takiej kasy w dłoniach. Postanowiłem na razie wrócić do mieszkania. Mick, Roger i Steve chcieli się trochę zabawić, więc dałem im trochę zielonych. Wolnym krokiem ruszyłem w stronę naszego bloku. Gdy wszedłem do klatki schodowej, coś na tablicy ogłoszeń zwróciło moją uwagę. Czarna ulotka, takiego samego koloru jak koperta, którą znalazłem 2 dni temu w moim pokoju. Zerwałem ją.
Widniał na niej napis Wall Street 21. Schowałem kartkę i wróciłem do mieszkania. Razem z chłopakami postanowiliśmy się wyprowadzić, a ja wróciłem do domu po to, by znaleźć jakąś ciekawą ofertę w internecie. Siedziałem na stronie parę godzin, ale nie znalazłem nic, co spełniałoby nasze wymagania. Zamknąłem oczy i przypomniałem sobie o czarnej ulotce w mojej kieszeni. Przyjrzałem się jej i wezwałem taksówkę. Gdy podjechała pod blok, szybko zszedłem na dół i kazałem kierowcy jechać pod adres z wiadomości. Gdy dojechaliśmy na miejsce, moim oczom ukazała się piękna dwupiętrowa willa z basenem. Zaparło mi dech w piersiach. Wysiadłem z auta i kazałem kierowcy poczekać. Podszedłem pod mieszkanie i zadzwoniłem dzwonkiem. Otworzył mi mężczyzna w wieku około 30 lat. Od razu spytał mnie, czy przyjechałem w celu ugadania ceny zakupu. Zdziwiłem się, ponieważ nie wiedziałem, że ten dom jest na sprzedaż. Zaprosił mnie do środka i wytłumaczył, że jutro przeprowadza się do Europy i szybko musi znaleźć kupca. Sprzedał mi dom z zawartością za 50 000 dolarów. Widać, że kasy miał jak lodu, a mi ta oferta od razu przypadła do gustu. Zgodziłem się i umówiłem z właścicielem po odbiór kluczy z samego rana. Po wyjściu od razu zadzwoniłem do przyjaciół i wszystko im opowiedziałem. Ucieszyli się i powiedzieli, że są już spakowani. Spakowali również moje rzeczy. Oddali klucze i czekali na mnie przed starym mieszkaniem. Postanowiliśmy się troszkę zabawić, a jutro z rana wprowadzić do nowiuśkiego mieszkania. Coraz mniej obchodziło mnie, od kogo dostaję te kartki. Ważne było to, że wreszcie wszystko zaczęło się układać. Ta noc była długa. Balowaliśmy do 6 rano. Steve, Roger i Mick byli totalnie zalani. Ja niestety nie mogłem pić, bo nikt z nas nie mógłby wtedy odebrać kluczy do willi. Przed wejściem powitał nas gospodarz, przywitał i powiedział, że bardzo się spieszy. W pośpiechu wymieniliśmy gotówkę na klucz, uścisnęliśmy sobie dłonie i pożegnaliśmy się. Były właściciel wsiadł do taksówki i odjechał na lotnisko. Weszliśmy do apartamentu. Wciąż nie mogłem uwierzyć, że to wszystko jest nasze. Razem postanowiliśmy zorganizować imprezę, aby to uczcić. Szybko załatwiliśmy alkohol i przekąski. Zaprosiliśmy gości i impreza się zaczęła. Balowaliśmy do godziny 23:25. Później wszyscy się rozeszli. Została nasza czwórka. Co ja mówię? Oni byli nieprzytomni. Za duża ilość alkoholu we krwi.
No cóż, w końcu wytrzeźwieją. We trójkę leżeli na ziemi. Już dawno nie widziałem ich w takim stanie. Sam postanowiłem się troszkę odprężyć. Wziąłem laptopa i położyłem się na łóżku. Otworzyłem przeglądarkę internetową i zacząłem sprawdzać wyniki sportowe. Po chwili internet przekierował mnie na dziwną stronę. Nie wiedziałem, o co chodzi, więc zamknąłem ją, ale sytuacja powtórzyła się. Postanowiłem zaczekać. W końcu strona się załadowała. To, co zobaczyłem, cholernie mnie przeraziło. Tło strony było ciemne tak jak list oraz ulotka. Na środku widniał napis: Spakuj się i uciekaj. Masz 30 minut. Wszystkie wiadomości się sprawdziły. Wolałem więc dmuchać na zimne. Szybko spakowałem walizki. Dłonie strasznie mi się trzęsły, a w głowie miałem mętlik. Tylko nie to, proszę. Zszedłem na dół i zacząłem budzić chłopaków. Na próżno. Byli tak pijani, że nie mogłem ich dobudzić. Starałem się ze wszystkich sił, ale nie udało mi się. Czas powoli mi się kończył. Wybiegłem z domu i postanowiłem uciekać do mojej matki. Mieszkała kilka przecznic stąd. Postanowiłem pobiec. W czasie biegu zacząłem naprawdę zastanawiać się, kogo to sprawka. Bałem się. Bałem się, że coś może mi się stać. Bałem się tego, że coś może zagrozić mojemu życiu. Dobiegłem do domu moich rodziców. Zapukałem do drzwi. Otworzyła mi moja matka. Wszedłem do środka. Opowiedziałem jej wszystko. Mama zawsze umiała mnie uspokoić. Podała mi herbatę i powiedziała, że na pewno coś mi się przywidziało. Może miała rację. Może to tylko zmęczenie i oczy płatają mi figle. Zaproponowała mi nocleg. Zgodziłem się i szybko zasnąłem. Nazajutrz postanowiłem wrócić do mieszkania. Stało tam co najmniej 5 radiowozów, 2 straże pożarne i karetka. Wszystko było odgrodzone policyjną taśmą. Podszedłem bliżej i zapytałem, co się stało. Funkcjonariusz powiedział, że w domu wybuchł pożar. Prawdopodobnie ktoś nie zakręcił gazu. Wybuch był duży. Zginęły 3 osoby, które były w domu. Mick Hitchcock, Roger Efron i Steven Stoner. Upadłem na kolana i zacząłem płakać. Straciłem wszystko. Przyjaciół, dom, pieniądze.
Łzy spływały mi po policzkach. Nie mogłem się uspokoić. Ich spalone ciała leżały na ziemi przykryte folią. Nie mogłem uwierzyć, że już nigdy ich nie zobaczę. To był cios w serce. Nadal nie wiem, kto zostawiał te wiadomości. Czarne tło i biały napis. Jeśli kiedyś spotkasz się z czymś podobnym, rób wszystko zgodnie z poleceniem. Ułożyłem sobie życie na nowo. Mam rodzinę, pracę, dom, samochód. Próbuję zapomnieć o przyszłości. Czarne wiadomości. Takie nazwałem. A teraz posłuchaj mnie uważnie. Spakuj się i uciekaj. Masz 30 minut. Autor askme. Czytał Quadrotes. Odcinek powstał przy wsparciu patronów Krzysztofa Drozdowskiego oraz Grzegorza Skubiszaka. Do usłyszenia.